Daria uczy się robienia paznokci od ponad roku. Głównie robi sobie oraz rodzinie. Edyta podzieli się z Darią kilkoma cennymi wskazówkami, między innymi jak uporać się z szeroką płytką paznokcia.
Dobrze, już jestem z kolejną osobą. Witam Cię serdecznie. Jak masz na imię, skąd jesteś, jak się tutaj w ogóle znalazłaś na tym Live Edu Show?
E, e, Cześć, jestem e, Daria, jestem z Jarocina, e, Wielkopolska. E, Znalazłam Was na YouTubie pół, po, znaczy pół roku temu
O,
i tak zaczęłam Wasze filmiki oglądać i stwierdziłam, że moje wcześniejsze paznokcie są tak tragiczne, że trzeba to poprawić po prostu.
a, dobrze. To już jest sukces, sukces, że zauważyłaś, że coś jest nie tak. Niektórzy w takich chodzą po dziesięć dwadzieścia lat.
No bo ja miałam takie naprawdę szerokie i żelu, i albo akrylożelu było tak dużo, że to jest normalnie masakra.
Ale tak się kiedyś robiło też paznokcie, więc spokojnie. Ja sama pamiętam, jak zaczynałam w dwa tysiące dwunastym, otwierałam salon. Jak sobie teraz przypomnę, jakie ja kloce robiłam wtedy, no to, to od tego się zaczyna po prostu.
Dokładnie.
Człowiek nie wie tego, że może sobie y, zrobić paznokcie trwałe, a jednocześnie wyglądające na cienkie. Więc zaraz zobaczę u Ciebie, jak to tutaj wszystko wygląda, co napisałaś.
No tak.
Czy widzisz już ekran? Możesz sobie przesunąć palcem, to będziesz widzieć.
No i tak, widać.
Dobra. Dobrze. Cześć wszystkim, paznokcie robię od ponad roku, głównie sobie i czasami cioci. Uczę się od Was, od, od, aha, z Waszych filmików, paznokcie przedłużane akrylożelem na szablonie, skórki po, y, opracowane frezarką. Dobra, mam chłostać. Ok, a powiedz mi tak, y, jakich frezów używasz? Czy to są frezy diamentowe, czy to są frezy karbidowe? W jakim kształcie?
Te, te zwykłe, jak się nie mylę.
A takie, które są...
Jak kupiłam frezarkę, to już były.
A, dobra, tutaj z tymi frezami musisz uważać.
No. Mam w planie właśnie kupić te, te całkowicie.
No to w takim razie na początek polecam Ci frez taki, takiego kształtu i gradacji jak młody z Drillo. Możesz kupić młodego albo możesz gdzieś tam znaleźć taki frez.
Mhm.
Będzie dla Ciebie taki najbardziej mięciutki.
Albo Benka.
O, Benka tak, ale to już znowu do, no, do całej stylizacji, tak żeby zdjąć kolor. I tak, faktycznie paznokcie są troszeczkę szerokie.
Dobra.
Bardzo chętnie bym zobaczyła, y, masz takie właśnie, dlatego chciałam powiedzieć, y, że zobaczyłabym Twoje naturalne paznokcie i może bym Ci doradziła wtedy,
I mam takie. No właśnie nie zrobiłam zdjęcia, żeby ci pokazać.
no, bo wtedy bym mogła Ci doradzić sposób, jaki byś mogła zastosować na podłożenie szablonu, ewentualnie kształt, bo do właśnie takich szerokich paznokci, albo wcale mogą nie być szerokie, może Ci się tylko wydawać, więc ja bym sobie to chciała zobaczyć wcześniej.
Mhm. Niektóre są, niektóre nie.
Aha.
Ogólnie zasada jest taka, że właśnie często klientki chcą na odwrót. Jeżeli mają szerokie, dość szerokie palce czy opuszki, to mówią, proszę mi jak najwąższe zrobić, jak najwęższe paznokcie, żeby to tak wyszczuplić. A to właśnie jest na odwrót, bo kiedy robimy im bardziej wąski, wolny brzeg jest, tym bardziej odkrywa opuszkę, więc no tutaj no taka jest zasada, więc radzę do takich paznokci kształt owal będzie bardzo ładnie wyglądał, czyli zaraz Ci pokażę. Owal, czyli już, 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 podbiorę sobie tylko kolor. Tak. Czyli coś w tym stylu. Tutaj troszeczkę więcej. Tam troszkę więcej. O, już tak wygląda, nie? Już taki, chociaż nie wiem, czy to będzie widać.
No, dokładnie, dokładnie.
Już tak, już tak inaczej się na to patrzy wszystko, tak? Tutaj też, a to nie ten kolor.
Mhm.
A tutaj znowu zrobimy balerinę może. Może balerina będzie dobrze wyglądać. Oj, myślę, że u Ciebie balerina też by dobrze wyglądała. Widzisz? Już to inaczej wygląda. Już nagle, już takie beczułkowate nagle nie są, tak? Zrobimy takie ombre, nie?
No nie.
No, czasami wystarczy taki prosty trik w postaci zmiany kształtu i już nagle tak, tak, no. I mimo wszystko, mimo wszystko, jakie by Twoje paznokcie nie były, ja bym radziła Ci jeszcze troszeczkę zastosować pewien krok piłowania, tylko nie wiem, jak Ci to wytłumaczyć, ja to w kursie pokazuję, ale yy, zebrać trochę z grubości w tych miejscach tutaj. Nie z kształtu, czyli nie piłować kształtu, tak, zero dotykania krawędzi dolnych, ale już całą powierzchnię paznokcia właśnie tutaj w tych, w tych miejscach.
Na środku chyba, nie?
I myślę, że to też bardzo dużo tutaj pomoże.
Mhm.
Tak samo tutaj, troszkę tutaj, trochę tutaj i przy skórkach też troszeczkę zebrać. Myślę, że dasz radę jeszcze trochę z tej grubości zejść. Jak troszeczkę się boisz, że jakaś mucha mnie atakuje. <laughs> Jak, jeżeli boisz się, że paznokcie mogą być za cienkie, że ci się w pewnym momencie złamią, to możesz sobie dokupić grubościomierz. Czy wiesz co to takiego?
Aha. Tak wiem, tak wiem.
Widziałaś? No to sprawdzasz, mierzysz i jesteś pani świata, bo wiesz dokładnie, gdzie, gdzie masz za grubo, gdzie masz za cienko. Ogólnie jest w miarę estetycznie, bo tutaj te paznokcie y, są ładnie z kolor położony, troszkę faktycznie jest za grubo przy skórkach. Nie wiem teraz czego. Zaraz może się uda sprawdzić. Nie wiem, czy sobie, czy to jest oliwka, czy sobie topem troszeczkę dotknęłaś, bo chodzi mi o oliwka, dobra.
Oliw.
Bo tu ta poświata tutaj w tych miejscach, to czasami jest dotknięcie top, topem, a czasami po prostu oliwka, no.
Mhm.
Dobra, co by tu jeszcze zobaczyć? Od boku może zobaczmy. Grzbiety wyglądają całkiem fajnie. Taki poszłaś w taki migdał klasyczny faktycznie. Myślę, że spokojnie można troszeczkę zejść z grubości, tylko tym grubościomierzem sobie musisz mierzyć wszystko. Dobra.
Mhm.
Środkowy ucieka ogólnie pal-, cały paznokieć w lewo i ostatni paliczek, ale czy jest sens jakoś go naprostowywać?
Tak,
Hmm. Żeby to znowu śmiesznie nie wyglądało, wiesz? Chyba troszeczkę tak.
wiem. Przy jednej i przy drugiej ręce właśnie tak widzę.
Norma, to ja też tak mam, też mi uciekają. Myślę, że to warto troszeczkę, bo tak, patrząc po linii tego paznokcia, tak, palca całego, to tak na, nam się nasuwa, że ten szablon w tę stronę nakładamy. A musisz tak, podkładając szablon, nagle się tak ocknąć i powiedzieć, o kurde, tutaj muszę troszeczkę przesunąć, żeby tak trochę, będzie to trochę dla Ciebie śmiesznie wyglądać, ale koniec końców, jeżeli podłożysz szablon w ten sposób, no to też zbudujesz fajny według osi palca równy, Boże, ale oś narysowałam, fajny, równiutki paznokieć.
Mhm.
I sprawdź, czy tak Ci się nie będzie podobało bardziej. Dobrze. Czy, czy masz jeszcze z czymś problem? Bo nie ukrywam, że tutaj mamy już zdjęcia gotowych paznokci i nie wiem, co z szablonami, nie wiem, co z budową, za bardzo co z piłowaniem. Czy chciałabyś się jeszcze coś zapytać?
Y, wiesz co, z, szab- z szablonami, no to trochę z y, wycinaniem, bo wcześniej obgryzałam paznokcie i są nierówne.
Mhm. Mhm. Dobra, Daria. W takim razie ja będę bardzo chętnie Cię chciała widzieć na jakimś przyszłym Live Edu Show już z zdjęciem płytki paznokciowej.
Mhm.
Ja Ci sugeruję na przykład jeden paznokieć, który masz najgorszy, ściągnąć żel z niego, zrobić fotografię paznokcia i potem krok po kroku opracowanie skórek, fotka i frezów fotka.
Dobra.
Podkładanie szablonów, fotka. Popatrz teraz tylko na mnie na moment. Od boku, od frontu, z widoku modelki, tak, przy grzbiecie tutaj czterdzieści pięć stopni, palec musi być równy, nie może być takiej zwisającej trąby i jeszcze i od góry, tak?
No, widzę. Mhm. Wiem, wiem.
No i im więcej mi poślesz zdjęć, tym więcej ja będę mogła Ci dać wskazówek i wtedy to, to będę już tak wiedziała na sto procent gdzie, co z czym. To samo z budową paznokcia, z op- opracowaniem już pilnikiem, no i na koniec oczywiście kolor top. I, i, i wtedy, no, zobaczymy, będzie tak maśniej, że tak powiem.
Dobra. A jeszcze mam taki problem, ponieważ jak e, nakładam czarną hybrydę i na samym końcu zrobię topem, to strasznie mi top ściąga czarną hybrydę.
Mhm.
Ja już wcześniej pisałam, e, w niedzielę chyba.
Y ściąga w sensie takim, że robią się plamki bez topu, czy, czy się kurczy hybryda?
E, Nie, całkowicie, całkowicie ściąga.
Aha, że, że jest pędzelek z topu brudny.
Całkowicie ściąga hybryda. No właśnie nie wiem, za każdą razem przy białym nie mam, przy czerwonym tego też nie mam, tylko mam przy tym czarnym.
Yy, ale w sensie takim ściąga, że, że ściera się, tak? Czy ściąga, że się kurczy? Ściąga.
Tak. Nie, ściągam, całkowicie ściągam.
A.
Mogę nawet wstrzymać półtora minuty w lampie, to i tak y, ściągnie.
A jaką masz lampę jeszcze mi powiedz? Tunelową czy z diodami L E D?
Ojeju, na dole mam.
Tunelowa czy diody L E D?
Z diodami.
Diody L E D, dobra. A jak długo tę lampę masz?
Z diodami mam.
Od roku? Dwóch?
Y, wiem, z miesiąc czasu.
O kurde.
Nie, miesiąc czasu.
A lakier hybrydowy? Co to za lakier?
Wcześniej jak miałam, y, kurde, teraz nie pamiętam. Bo w jakimś sklepie właśnie kupywałam, ale teraz nie pamiętam firmy, tej firmy.
Bo czasami jest tak, że...
Bo mamy też biały z tej firmy
I spoko. Czy też go ściąga?
i spoko.
Hmm. Może być tak, że po prostu lakier nie jest kompatybilny z tym, z tymi, z tym rodzajem promieni. I to było w tych starych generacjach y, lakierów, że one po prostu tylko pod tunelówkami i tak dalej.
Mhm.
Ale raczej wątpię. Raczej to może być coś, coś nie tak. Musiałabym zobaczyć też ten lakier, zobaczyć y, jego... Ty go kupiłaś stacjonarnie, tak? Więc nie ma żadnej strony, gdzie by szło poczytać o nim.
Y, tak. Nie, nie.
Kurde. Hmm. No to dobra, no to możemy się umówić tak, że ten lakier też mi <laughs> poślesz na następną, na następny Live Edu Show, bo chętnie bym go zobaczyła, ja go wygoogluję sobie i zobaczę, czy gdzieś tam coś, albo ty wygoogluj, może tam jakieś informacje uzyskasz na ten temat, bo to jest bardzo ciekawy przypadek.
Dobra.
Bardzo ciekawy przypadek, żeby się w ogóle nie utwardzał. Czy tutaj na czacie ktoś ma z Was taki problem albo miał? Piszcie na czacie, tutaj Daria sobie też będzie, wrócisz na czat, bo tu już więcej z tych zdjęć nie, nie wyciągnę, więc no, będziemy się pomału żegnać, więc Wy tam w czacie piszcie, może, może ktoś ma jakiś fajny pomysł, no, jak sobie z tym poradzić, a Tobie bardzo dziękuję, że się tutaj podzieliłaś swoją pracą ze mną, z czatem.
No, nie. <laughs> Ja dziękuję również.
Co, jak myślisz, nad czym pierwszym będziesz pracować w nowych stylizacjach? Na pewno nad zdjęciami, <laughs> żeby było więcej.
Yy, sza- szablony chyba.
No to bardzo chętnie te szablony na następnym Live Edu Show u Ciebie zobaczę. Kiedy będziesz gotowa, wstawiaj fotki i widzimy się. Powodzenia w treningach. Pa, pa!
Dzięki.